Emocjonalna zależność nie rodzi się z miłości, rodzi się z pustki, którą nauczyłeś się maskować uczuciem. Carl Jung wiedział o tym i wiedział też, jak się z tego wydostać. Dlaczego czujesz, że potrzebujesz kogoś, aby poczuć się spełnionym? To jest pytanie, które cicho rozdziera cię w środku, ponieważ głęboko w środku wiesz, że to, co czujesz, to nie miłość, to zależność. To ten węzeł w twojej piersi, gdy on długo nie odpowiada. To stała myśl, która nie zniknie, nawet gdy próbujesz iść dalej ze swoim życiem. To uczucie, że bez niego nie wiesz, kim jesteś. Budzisz się, próbując wyglądać na silną, ale czujesz się słaba. Uśmiechasz się do świata, ale w środku krzyczysz. I być może najbardziej bolesne jest to, że wiesz, że tracisz siebie, ale nie możesz przestać. Carl Jung powiedział, że to, co nie jest rozpoznane, staje się przeznaczeniem. A wiele kobiet żyje powtarzającym się przeznaczeniem bólu, porzucenia i przywiązania, nie dlatego, że nie są wystarczająco dobre, ale dlatego, że utknęły w emocjonalnym wzorcu, który został ustanowiony na długo przed ich pierwszą miłością. Emocjonalna zależność nie pojawia się w związku. Jest przez niego wzbudzana. Była już tam, ukryta w twojej historii, w sposobie, w jaki nauczyłeś się, czym jest miłość, w tym, jak bardzo musiałeś się ukształtować, aby zostać zaakceptowanym. Nauczono cię zasługiwać na miłość, a nie ją otrzymywać. I tak, gdy spotykasz kogoś, kto aktywuje ten wyzwalacz, oddajesz się całkowicie. Nie z wyboru, ale ze strachu. Strach przed byciem porzuconym. Strach przed tym, że nie zostaniesz zapamiętany. Strach przed tym, że nie będziesz wystarczająco dobry. A potem tracisz siebie. Robisz wszystko, żeby zadowolić. Stajesz się cichy, gdy coś boli. Anulujesz siebie, aby utrzymać połączenie. I nazywasz to miłością. Ale Jung miałby na to inną nazwę. Nieświadoma projekcja. Druga osoba staje się lustrem tego, czego jeszcze nie uzdrowiłeś. Zaczyna zajmować przestrzeń, w której powinno być twoje własne centrum. A tymczasem próbujesz wypełnić pustkę wiadomościami, ich obecnością, uwagą, która nigdy nie trwa wystarczająco długo, ponieważ potrzeba nie chce towarzystwa, chce ucieczki. Ucieczki od siebie, ale jest pewna granica. Chwila, w której druga osoba nie jest już w stanie podtrzymać oczekiwań, które wygenerowałaś. Zaczyna się oddalać, a to, co już bolało, zamienia się w rozpacz. Czujesz, że upadasz i próbujesz trzymać się jeszcze mocniej, ale im mocniej się trzymasz, tym bardziej się oddalasz, ponieważ żadna więź nie przetrwa presji pustki. Żaden mężczyzna nie może być emocjonalną strukturą kobiety, która nie znajduje już w sobie wsparcia. I to nie jest słabość, to powołanie. Jasny znak, że coś w tobie musi zostać dostrzeżone. Z prawdą, z odwagą, ze świadomością. W tym filmie zrozumiesz, co naprawdę podtrzymuje zależność emocjonalną, Dlaczego występuje ona w tak wielu związkach i jak, opierając się na naukach Carla Junga, można uwolnić się bez konieczności porzucania miłości. Lekarstwem nie jest zaprzestanie odczuwania. Jest to rozpoczęcie widzenia siebie, rozpoznawania siebie, stania się samowystarczalnym, ponieważ gdy wracasz do siebie, druga osoba przestaje być koniecznością i staje się wyborem. Zasubskrybuj kanał już teraz. Tutaj nie mówimy o powierzchownej miłości. Mówimy o duszy, o więzach, które leczą, o bólu, który transformuje, o kobietach, które zamiast czekać na zbawienie, decydują się obudzić. Kiedy głęboko się informujesz, odbudowujesz siebie prawdą. Skomentuj tutaj. Kiedyś czułam się uwięziona w kimś, kogo nazywałam miłością. Porozmawiajmy o tym, ponieważ twoja historia nie kończy się tutaj. Dopiero się zaczyna. Zależność emocjonalna nie zaczyna się od pierwszego związku. Rodzi się w ciszy, na długo przed pierwszym pocałunkiem, pierwszym zauroczeniem, pierwszym porzuceniem. Jest zasiewana w dzieciństwie, w małych gestach, które uczą dziecko, że miłość jest czymś, na co trzeba zasłużyć, a nie czymś, co się po prostu otrzymuje. To właśnie tam, w pierwszych latach życia, umysł zaczyna budować wypaczone pojęcie uczucia. Kiedy uczucie jest uwarunkowane dobrym zachowaniem, kiedy cisza jest interpretowana jako bezpieczeństwo, kiedy nie płacz zastępuje jestem tu dla ciebie, kiedy dziecko zdaje sobie sprawę, że bycie sobą nie wystarczy, aby zostać zaakceptowanym. Carl Jung powiedział, to, z czym nie zmierzymy się w sobie, zostanie nam przedstawione jako przeznaczenie. A to przeznaczenie dla wielu kobiet powtarza się w formie związków, w których muszą walczyć, aby być widzianymi. Związków, w których miłość wiąże się z wymaganiami, strachem i wątpliwościami, ponieważ nieświadomość, która przechowuje wszystko, czego doświadczyła, nie będąc zrozumianą, powtarza te same wzorce, próbując zintegrować to, co pozostało otwarte. Partner staje się lustrem, a odbicie, które się w nim pojawia, nie zawsze jest ładne, często jest bolesne. Jest odbiciem braku, który nie został zaakceptowany, odrzucenia, które nie zostało nazwane, emocjonalnej nieobecności, która została zamaskowana przez wszystko jest w porządku. Nie wybrałeś, by kochać za bardzo. Dowiedziałeś się, że musisz. Dowiedziałeś się, że zadowolenie drugiej osoby było najlepszym sposobem na uniknięcie porzucenia, że poddanie się było bezpieczniejsze niż narzucanie się, że bycie silnym było lepsze niż bycie prawdziwym. I wraz z tym zacząłeś dystansować się od siebie, aby spróbować pozostać blisko kogoś. W pewnym momencie zranione dziecko w tobie zrozumiało, że miłość i wysiłek idą w parze, że uczucie i ból idą ręka w rękę.
że jeśli jesteś wystarczająco dobra, wystarczająco obecna, wystarczająco oddana, to może on zostanie, ale on nie zostaje, ponieważ nikt nie zostaje tam, gdzie miłość jest nieustanną walką o to, by na nią zasłużyć. I nie dlatego, że nie masz wartości, ale dlatego, że energia potrzeby dusi. Druga osoba czuje, że nie jest kochana za to, kim jest, ale jest wykorzystywana jako emocjonalne znieczulenie. I to ją obciąża, odsuwa się. A każda odległość potwierdza pierwotną ranę. Nie jestem wystarczająco dobry. I tak próbujesz ponownie, próbujesz bardziej, odmawiasz sobie więcej, dajesz więcej i otrzymujesz mniej, ponieważ teraz jesteś już w cyklu. Cyklu, który zaczął się dawno temu, na długo zanim dowiedziałeś się, czym jest miłość. Ale teraz możesz zacząć patrzeć na to w innym świetle. Możesz zdać sobie sprawę, że ten sposób kochania jest w rzeczywistości starym wołaniem o pomoc, że twoje nadmierne dawanie nie jest oznaką hojności, jest oznaką pustki, której jeszcze nie zaakceptowałeś. A pierwszym krokiem do zmiany tego jest rozpoznanie. Nie chodzi o niego. Chodzi o to, co on aktywuje. Chodzi o to, co nosisz w sobie. I o to, jak bardzo nadal czujesz, że tego potrzebujesz. Zasłużyć miłość, choć tak naprawdę ma ona sens tylko wtedy, gdy jest darmowa. Napisz w komentarzach, czy czułeś, że musisz zasłużyć na miłość? Lub dowiedziałem się, że muszę zadowolić innych, żeby nie zostać w tyle. Ponieważ kiedy to wypuścimy, zaczynamy uwalniać to, co było uwięzione przez tak długi czas. A co się dzieje, kiedy zaczynasz postrzegać miłość nie jako kartę przetargową, ale jako wyraz tego, kim jesteś? Wtedy zaczyna kształtować się wyzwolenie. Zależność emocjonalna jest podtrzymywana nie tylko przez strach przed porzuceniem, ale głównie przez coś bardziej cichego i głębokiego. Cień. Carl Jung nazwał cieniem wszystko, czego nie akceptujesz w sobie. Swoje lęki, swoje potrzeby, swój stłumiony gniew, swoją nierozpoznaną wrażliwość. Cień to to, co stłumiłeś, aby być kochanym, co ukryłeś, aby być akceptowanym, co udusiłeś, aby być pożądanym. A kiedy nie jest rozpoznany, zaczyna rządzić twoimi relacjami z nieświadomości. Myślisz, że wybierasz kogoś z powinowactwa lub miłości, ale w rzeczywistości jesteś przyciągany przez znajomość bólu. I dlatego cykle się powtarzają. Angażujesz się w związek z kimś, kto na początku wydaje się inny, ale wkrótce zauważasz te same wzorce. Niepewność, niestabilność, emocjonalny brak, uczucie porzucenia. I mimo że cierpisz, zostajesz. Coś w tobie wierzy, że ból jest znajomy, a zatem wydaje się znośny. Cień przyciąga to, co znajome, a nie to, co zdrowe. Nie interesuje go twoje szczęście. Chce potwierdzić to, w co już wierzysz na swój temat. A jeśli na jakimś poziomie nadal wierzysz, że nie jesteś wystarczająco dobry, będzie szukał kogoś, kto sprawi, że poczujesz dokładnie to. Nie z okrucieństwa, ale dlatego, że twoja psychika rozpaczliwie próbuje pokazać ci, co jeszcze trzeba zobaczyć.
Zależność emocjonalna staje się więc uzależnieniem od powtarzalności. Przywiązujesz się do ludzi, którzy nie wybierają cię całkowicie, ponieważ wierzysz, że jeśli uda ci się ich zatrzymać, w końcu udowodnisz swoją wartość. Ale to pułapka, ponieważ druga osoba nigdy nie wypełni pustki, którą wciąż karmi twój cień. Cień tworzy narrację. Muszę być idealna. Jeśli pokażę, kim naprawdę jestem, odejdzie. Miłość zawsze boli, więc to znoszę. A te narracje stają się czynami. Milczysz, tolerujesz, wybaczasz to, co niewybaczalne. Wyginasz się do tyłu. Wszystko po to, aby utrzymać połączenie, które w głębi duszy nigdy nie było bezpieczne. Im częściej to robisz, tym bardziej tracisz kontakt z tym, kim jesteś. Żywa, intuicyjna, silna kobieta zaczyna zanikać. Na jej miejscu pojawia się wersja ukształtowana przez strach. Kobieta, która kocha zbyt mocno, by nie musieć zajrzeć w głąb siebie, ponieważ patrzenie w głąb siebie boli. Ujawnia dziewczynę, której nie widziano. Młodą kobietę, która została odrzucona. Kobietę, która wciąż nie wierzy, że zasługuje na miłość w całości. Ale dopóki ten ból nie zostanie uznany, będzie on nadal kierował twoimi krokami, twoimi wyborami, twoimi przywiązaniami. Będziesz myśleć, że walczysz o miłość, gdy w rzeczywistości uciekasz od siebie. Carl Jung powiedział, że to, co nie jest uświadomione, objawia się jako przeznaczenie. Innymi słowy, cień, gdy jest ignorowany, zabiera cię dokładnie w miejsca, które najbardziej bolą. Nie po to, by cię ukarać, ale by cię ujawnić. A miłość w takich przypadkach staje się brutalnym lustrem. Nie pokazuje, kim jest druga osoba, ale kogo jeszcze nie miałeś odwagi zaakceptować w sobie. Może kochałam po prostu po to, żeby nie patrzeć na siebie. Napisz to w komentarzach. Niech ta fraza wibruje w tobie jak wezwanie do domu. Napisz, może kochałam tylko po to, żebyś na mnie nie patrzył. Lub mój cień zawsze wybierał za mnie. Ponieważ przyznanie się do tego nie jest słabością, to początek uzdrowienia. Gdy zaczynasz widzieć siebie bez masek, zależność traci swoją siłę. A co się dzieje, gdy wybór zaczyna wynikać ze świadomości, a nie już z potrzeby? Odpowiedź jest coraz bardziej oczywista. Zależność emocjonalna wykracza poza przywiązanie. Tworzy niewidzialne uzależnienie, więź, która nie jest już podtrzymywana przez pragnienie bycia z drugą osobą, ale przez potrzebę istnienia poprzez nią. Kiedy kobieta jest zdominowana przez ten stan, zaczyna kształtować każdą część siebie zgodnie z obecnością, nastrojem i reakcją tego mężczyzny. Budzi się myśląc o nim, zasypia myśląc o nim. Jej decyzje, jej rutyna, jej emocje krążą wokół tego, jak on na nią patrzy, jak mówi, jak działa. Stopniowo przestaje być sobą, staje się odbiciem. Na początku wydaje się, że to miłość. Wydaje się, że to troska, poddanie się, zaangażowanie. Ale w rzeczywistości to brak tożsamości. Kiedy druga osoba staje się twoim punktem odniesienia dla wszystkiego, wartości, radości, bezpieczeństwa, każda jej nieobecność staje się wewnętrznym trzęsieniem ziemi.
Nie dlatego, że była wszystkim, ale dlatego, że bez niej nie byłaś niczym. Zapomniałaś o sobie, próbując stać się dokładnie tym, czego ona lub on potrzebowała, czego chciała, czego oczekiwała. Ale im bardziej siebie kształtujesz, tym bardziej oddalasz się od siebie. I nadchodzi taki moment, kiedy patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz już, kto tam jest. Carl Jung powiedział: nie stań się tym, co kochasz. Przestaniesz istnieć. I dokładnie to się dzieje, gdy kobieta rozpływa się w drugiej. Stopniowo unieważnia siebie, wierząc, że to uczyni ją niezastąpioną. Ale paradoksalnie efekt jest odwrotny. Druga zaczyna tęsknić za kobietą, którą była, tą, która miała swój własny blask, która stawała w swojej obronie, która inspirowała, która żyła dla siebie. Mężczyzna odłącza się nie dlatego, że stała się gorsza, ale dlatego, że przestała być sobą. I nie ma prawdziwej więzi, w której opowiadana jest tylko część historii. Związek staje się zależnością. Intymność staje się przetrwaniem. Przywiązanie staje się przymusem. Ta dynamika tworzy prawdziwe uzależnienie emocjonalne. Nieobecność drugiej osoby wywołuje objawy, które wydają się fizyczne. Udrękę, bezsenność, irytację, utratę kontroli. Ale to, czego brakuje, to nie druga osoba per se. To, czego brakuje, to twoje własne centrum, twoja własna oś, twoje własne podłoże. Emocjonalna zależność sprawia, że mylisz obecność ze zbawieniem. Ale nikt nie ma mocy, aby uratować cię przed nieobecnością, która zaczęła się przed ich przybyciem. A w tym stanie wszystko, co robi lub czego nie robi, staje się nieproporcjonalnie ważne. Zapomniane dzień dobry staje się znakiem odrzucenia. Wiadomość, którą ktoś przeczytał i na którą nie odpowiedział, staje się potwierdzeniem porzucenia. Ponieważ gdy nie jesteś wystarczający dla siebie, wszystko, co druga osoba robi lub czego nie robi, staje się miarą tego, ile jesteś wart, ale twoja wartość nigdy nie była w jego rękach. Zawsze była w tym, na co przestałaś patrzeć, gdy uczyniłaś go centrum swojego istnienia. Zapomniałam o sobie, próbując być tym, kim on chciał. Napisz to w komentarzach. Niech to zdanie będzie początkiem twojego powrotu. Napisz: zapomniałam o sobie, próbując być tym, kim on chciał. Lub bez niego nie wiedziałam już, kim jestem. Ponieważ przyznanie się do tego nie czyni cię słabym, uwalnia cię. Kiedy zaczynasz odbudowywać swoją tożsamość poza czyjąś obecnością, tęsknota traci swój ciężar, a miłość przestaje być więzieniem. I to, co zaczyna się stamtąd wyłaniać, to wersja ciebie, która nie potrzebuje nikogo, aby istnieć, ale która może świadomie wybierać, kogo chce mieć u swego boku. Wolność od emocjonalnej zależności nie zaczyna się, gdy druga osoba odchodzi. Zaczyna się, gdy przestajesz uciekać od siebie. Carl Jung nazwał ten proces indywidualizacja, głęboka i osobista ścieżka ponownego połączenia się z tym, kim naprawdę jesteś, za maskami, ranami, idealizacjami. To moment, w którym rozumiesz, że nie tam. Musisz stawać się niczym, aby być kochanym, ponieważ prawdziwa miłość może narodzić się tylko z całości, a nie z braku.
Kobieta, która rozpoczyna ten proces powrotu do siebie, przestaje żyć według tego, czego inni chcą, myślą lub akceptują. Zaczyna pytać samą siebie, czego chcę, co jest dla mnie dobre, co jest moje, a co wziąłem od innych, nie zdając sobie z tego sprawy? I tymi pytaniami zbiera kawałki, które zostawiła w miejscach, w których próbowała być zaakceptowana. Zbiera tak, które powiedziała, gdy chciała powiedzieć nie, przeprosiny, które zrobiła ze strachu przed porzuceniem, gesty, które zrobiła bez chęci, tylko po to, by zatrzymać kogoś blisko. W tym powrocie do własnego centrum coś zaczyna się zmieniać. Cisza nie boli już tak jak wcześniej. Nieobecność drugiej osoby nie jest już odczuwana jako porzucenie i staje się po prostu przestrzenią. I w tej przestrzeni zaczyna słyszeć swój własny głos. Uświadomić sobie, że to, co kiedyś było wypełnione wiadomościami, obsesjami, lękiem, może teraz być wypełnione obecnością, jej obecnością z samą sobą. I to nie oznacza zamknięcia się na miłość. Oznacza to stworzenie przestrzeni dla miłości, która nie pochodzi z potrzeby, ale ze świadomego wyboru. Indywiduacja, jak opisał ją Jung, nie polega na staniu się idealną wersją siebie. Chodzi o zintegrowanie tego, co zostało złamane. Chodzi o patrzenie na swój własny cień bez strachu. Chodzi o zaakceptowanie, że w tobie jest zarówno siła, jak i kruchość, zarówno światło, jak i ból, i że wszystko to składa się na twoją całość. Kobieta, która przechodzi przez ten proces, przestaje kochać, aby przetrwać i zaczyna kochać swobodnie, ponieważ teraz wie, że nawet jeśli druga osoba odejdzie, ona nadal jest całością. To jest prawdziwy punkt zwrotny. Nie musisz nikogo odcinać, aby uwolnić siebie. Nie musisz palić mostów, wymazywać historii ani budować murów. Musisz po prostu wrócić do siebie, ponieważ tam leży twoja prawdziwa moc. Kiedy jesteś zakotwiczony w tysiąc sobie, druga osoba przestaje być zbawcą i staje się wyborem, a miłość przestaje być uzależnieniem i staje się wymianą. Kobieta, która kocha z indywidualnej perspektywy, nie boi się stracić, ponieważ wie, że nie straci tego, co do niej należy, a cokolwiek przeminie, nie opróżni jej, ponieważ już się spełniła, już jest wystarczająca. Patrzy w lustro i rozpoznaje, kim jest, nie po tym, co mówi druga osoba, ale po tym, co czuje, gdy jest sama ze sobą. Ta kobieta nie błaga o uwagę, zaprasza obecnością, nie błaga o uczucie. Oferuje przestrzeń, aby miłość mogła się wydarzyć. I z tego powodu nie można jej zapomnieć, ponieważ jej obecność przynosi pokój, nie żądanie, całość, nie nieobecność, prawdę, nie potrzebę. Dzisiaj jestem wystarczający dla siebie. I to jest wolność. Napisz to zdanie w komentarzach. Niech odbije się echem nie tylko w twoich słowach, ale także w decyzjach, które zaczniesz podejmować dla siebie. Napisz: dziś jestem wystarczający dla siebie. I to jest Wolność lub powrót do siebie był początkiem mojego uzdrowienia. Ponieważ gdy rozpoznajesz siebie, miłość przestaje być oczekiwaniem i staje się wyrazem. A to, co się z tego rodzi, jest tym, na co zawsze zasługiwałeś, aby żyć. Dziś zrozumiałeś, że zależność emocjonalna nie dotyczy drugiej osoby. Dotyczy tego, co nauczyłeś się czuć, akceptować i powtarzać, zanim jeszcze dowiedziałeś się, czym jest miłość. Zobaczyłeś, jak nieświadome wzorce, stworzone w dzieciństwie i karmione przez cień, mogą prowadzić do więzi, które bolą, nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że twoja nieświadomość wciąż próbuje znaleźć odpowiedź na coś, czego ci brakowało. Odkryłeś, że kiedy druga osoba staje się twoją tożsamością, porzucenie wydaje się końcem, ale w rzeczywistości jest początkiem twojego ponownego połączenia. A teraz wiesz, że droga do wolności, według Junga, zaczyna się, gdy przestajesz kochać z konieczności i zaczynasz kochać świadomie. Jeśli ta treść do ciebie przemówiła, zasubskrybuj kanał już teraz. Tutaj wnosimy jasność do tego, co wydawało się mylące, nazwę tego, co czułeś sam i siłę do tego, co byłeś gotowy przekształcić. Każdy nowy film może być nowym kluczem, nową warstwą twojej własnej podróży. Napisz w komentarzach. Dziś jestem wystarczający dla siebie. I to jest wolność. Lub podziel się z nami. Kiedy w twoim życiu zdałeś sobie sprawę, że żyjesz dla kogoś innego i zapominasz o sobie? Twoja historia może poruszyć inne kobiety, które tak jak ty zwracają się ku wnętrzu. I oglądaj dalej filmy na kanale. Są inne tematy, które łączą się z tym, co czułeś dzisiaj i które mogą pogłębić tę podróż jeszcze bardziej. Następna rozmowa przyniesie ci wgląd, którego być może nigdy nie brałeś pod uwagę, ale który znajdzie cię we właściwym czasie. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia.